Teraz ty kręcisz, Marek.
Pytanie czy zadanie?
Zadanie.
Zrób śmieszną minę. Haha, dobre.
Pytanie czy zadanie?
Zadanie.
Zdejmij klapka.
Pytanie czy zadanie?
Zadanie.
Napisz pod dowolny numer telefonu SMS-a o treści przyjdzie nas zabić.
Dobra. Okej, wystarczy.
Teraz ty kręcisz, Kuba.
Dobra. Jakiś SMS. Sam tego chciałeś.
Dobra,
Ciekawe, co to ma znaczyć.
pewnie jakiś wiara sobie robię.
Pewnie jakiś szajbus.
Kręć dalej.
Teraz ty kręcisz, Marek.
Pytanie czy zadanie?
Zadanie. Coś puka.
Ktoś puka.
Idę zobaczyć.
Może ten gościu, do którego pisałeś SMS-a rano.
Co to? Nikogo nie ma, pewnie znów coś się pomylił.
Małe dzieci nie mają co robić, biegają po dworze ludzi. Tylko ludzi straszą. Jeszcze raz.
Znów coś puka. O. A!
Oto jestem!
A! Co to jest?
A!
A! Zostaw go!
A!
Zostaw!
A! O! O! Moje serce! O! O!